Cześć szyciuszki! Witam Was w kolejnym odcinku Nauki Podstaw Szycia. Mam na imię Jola, na co dzień uczę krawiectwa w Ultramaszynie i dzisiaj pokażę Wam, to jest stopka. Wbrew pozorom to jest stopka, takie urządzenie, które służy do obrzucania z jednoczesnym cięciem brzegu materiału. To ma nożyk i to działa. Zapraszam na odcinek. Stopka do obrzucania z jednoczesnym obcinaniem wygląda tak. Tutaj jest taka rączka do zamontowania, czyli uchwyt, bo będziemy ją przykręcać. To nie jest stopka zatrzaskowa. Tutaj ma nóż. Natomiast tu jest takie ramię, które montujemy na miejscu, gdzie wkręcamy igłę, czyli tu jest taka metalowa część lub śruba sama od montażu igły. I na tym będziemy musieli zawiesić tę właśnie część. Ona będzie odpowiedzialna za ruch noża. Widzicie? Nóż się rusza. Ten nóż. No to działamy. Trzeba odkręcić cały uchwyt. Śrubę od razu sobie zamontuję. Zaczepiłam sobie śrubę i teraz te łapki uchwytu zakładamy na ten metalowy bolec. Natomiast nasza dźwignia od noża jednocześnie musi tutaj zawisnąć. I to za chwileczkę pokażemy Wam jeszcze bliżej. Teraz dokręcam śrubę, a zaraz z innej strony pokażemy Wam, jak to jest dalej zamontowane. Widzicie? Ta rączka, która wprowadza nóż w ruch, jest założona tutaj. Bez tego nóż nie będzie zmieniał pozycji, czyli nie będzie ciął. I mamy zamontowaną stopkę.
Teraz odpowiednie położenie materiału. Na tej stopce mamy dwa położenia materiału, czyli materiał leży na wierzchu, na przodzie stopki, czyli tu leżał będzie na wierzchu i później będzie wchodził pod stopkę. Czyli tak. Ustawiłam ścieg zygzak, bo mamy obrzucać. I jeszcze jedna rzecz, o której nie wspomniałam. W tym miejscu jest drugi nóż. No bo oczywistym jest, żeby coś cięło, to musi mieć nóż i nóż, tak jak nożyczki mają dwa ostrza, albo overlock ma górny i dolny nóż, czyli górny nóż, dolny nóż. Kładziecie materiał przy dolnym nożu. Zobaczcie, już pierwsza rzecz do obcięcia, czyli te wiszące nitki. O, ja zrobię tak specjalnie tutaj taki bałagan, żeby też przetestować nóż na nawet takiej nitce. No i popatrzcie. Obcięte. Teraz specjalnie będę prowadziła troszeczkę materiał, kładąc na brzeg materiału na dolnym nożu. Wszystko, co będzie dalej w tą stronę, w prawą, będzie obcięte. Obcięte. I mamy kawałeczek materiału. Specjalnie podłożyłam, żeby Wam pokazać, że nóż tnie wszystko, co jest z jego prawej strony. I tak wygląda nasz obrobiony brzeg materiału. No i cóż, prawda, że fajna stopka na pewno ułatwi Wam ładne obrobienie krawędzi. Tutaj przy okazji jeszcze zachęcam do przeczytania instrukcji do tej stopki, bo jest dołączona też instrukcja i znajdziecie tam takie informacje, że tą stopką nie tylko obrzucacie zygzakiem, możecie obrzucać ściegiem overlockowym, jak również szyć ściegiem prostym. Także zachęcam Was bardzo. Duże ułatwienie w wykańczaniu krawędzi Waszych materiałów, przy jednoczesnym oczywiście też zszywaniu. A tymczasem zapraszam Was na kolejny odcinek Nauki Podstaw Szycia. Do zobaczenia.